Cześć, siemanko. Z strony Olek. Witam was bardzo serdecznie. Dzisiaj będziemy sobie grać na następną część z Igorem. Przywitaj się.
Siemano.
Igor, wbijaj, albo nie. Mam pomysła. Razem wbijamy.
Mhm.
Razem wbijamy, nie?
A co się stało przed chwilą? Dobra, to ja wezmę kogoś na daleko i... Ej, ustaw na duo. A nie, czekaj. O, dobra. Ja wezmę kogoś na daleko, ty na blisko, może to będzie dobrze. Dobre.
Ale kto jest zachowany, zakochany w Piperce?
Nie, nie wiem.
Leon? Nie, Leon to w Nicie.
No tak.
A ktoś, a kto ma takie, takie włosy jak na przykład, no wiesz kto? Piperka.
No, nie wiem.
Może Bull, ej.
Ej, no nie wiem.
Jakbym dostałem speeda przed chwilą, mordo, żeby trzy razy nie rosnąć. Kurde, ale mam lagi.
Okej. Ej, ja też miałem takiego laga.
Kurde.
Okej. Druga postać zabita.
Się mo- nie...
S. Aj, u ciebie to tak niezbyt S. Mm. Jackie. Nie dobra, bo tam jest Edgar, jeszcze później skoczy i będzie Lipton.
<laughs>
Dobra. Aj, no mówiłem.
Skoczył?
Miał ulta naciśniętego, bo jest takie, jak jest takie, wiesz co.
Co? Co nie atakowała mnie przed chwilą? Tak.
No bo ty miałeś osłonkę. Czekaj. Kurde, mogłem, jakbym go jeszcze trafił, jeszcze jeden raz jakbym go trafił, to bym uciekł. Ale nie wiem, czy by się to udało.
Ty, lol, bo ja zaraz mam do...
Możesz w sumie... Masz zaraz...
Chciałem mieć karny zadymiarski.
Ja też bym chciał, bo bym miał wszystkie chromatyki.
Ostatniego chroma ci... Ej, jak teraz wydropi pułkownik Ruffs, to jestem w dół.
No. No.
Dobra, zagraj mi. Bo ja nie, po prostu weź mi zrób tą misję, bo chcę mieć najszybciej.
Okej, to ja wyjdę.
Ej, ja chcę mieć jak najszybciej megaboxa.
No, a jakie są jeszcze misje? Zobaczę. O, jest na pięćset nagroda.
No, no ale koltem.
Robić ją? Bulem też w sumie jest na pięćset.
To pięćset dać pięćset to ile to jest tysiąc?
Tysiąc byśmy dostali.
To dawaj.
A dobra.
Dawaj tysiąca.
Dawajcie tysiaka, bo znaczy się.
Ty kurna, nie otwieramy?
Nie wiem. O nie! Nienawidzę tej mapy.
Czemu?
Właśnie ona... A tutaj można mieć sto gwiazdek, wiesz? Aj, czekaj, ja się tepam. Aj.
Zmieniałeś kiedyś?
Co?
Nie, w to... Nie no, grałem w to kiedyś. Ale to dawno było.
Bardzo, bardzo.
Mhm.
Nie jest samochody?
Jezu, to.
A jakie?
Nie wiem, nie, nie pamiętam tej gry już. Co? Ej, Frank mnie zabił, jak to? Nie spodziewałem się, że akurat on mnie załatwi. Okej, wygrywam.
No, takie auto.